Radosna Boże Narodzenie. Powiedzmy, uświadomimy sobie, że narodziny Chrystusa odbywały się w atmosferze pieśni anielskich, że Boża opatrzność jest ponad wszelką diabelską złość. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc
Przyszliśmy się modlić jako sprzeciw kłamstwa, któremu ulegli nasi bracia, że chwałę można oddawać złu, diabłu bez konsekwencji. Te konsekwencje są możliwość utraty zbawienia wiecznego. Jesteśmy tutaj jako ci, którzy korzystając z pouczenia, które w tej sprawie daje tylko i wyłącznie święta katolicka wiara, żadna inna. Święta katolicka wiara. Świata.
Modlitwa. Kontynuujemy. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego